Obawiasz się zawiłych kwestii technicznych? Nie masz czasu na szukanie rozwiązań dla pojawiających się błędów? A może po prostu chcesz, aby ktoś zrobił to za Ciebie? Cześć, z tej strony Marcin Wysokiński z eSIGN. Witam Cię w kolejnym luźnym piątku. Tym razem chcę Ci opowiedzieć, w jaki sposób pomagamy naszym klientom w zawiłych kwestiach technicznych, prowadząc za rękę przy konfiguracji przeróżnych usług. Co obejmuje nasze wsparcie techniczne? Asystę podczas podpisywania plików, sprawozdania finansowego oraz przetargów. Pomoc w wysyłce deklaracji VAT do Urzędu Skarbowego. Instalację oprogramowania na nowym komputerze. Konfigurację e-podpisu w programie Płatnik. Rozwiązanie problemów związanych z brakiem kluczy nadrzędnych certyfikatów sterowników PKCS. Pomoc w zakresie zmiany kodu PIN czy odzyskania kodu PUK i wiele, wiele innych spraw. Jak to możliwe? Konfiguracja krok po kroku jest możliwa dzięki specjalnej aplikacji TeamViewer. Całkowicie zdalnie, a na dodatek w ekspresowym tempie połączymy się z Twoim komputerem i wspólnie rozwiążemy zgłoszony przez Ciebie problem. Pamiętaj, nasza usługa nie kończy się tylko na sprzedaży podpisu elektronicznego. Nikt nie musi być alfą i omegą we wszystkim. To naturalne, że nie wiesz, jak pewne sprawy rozwiązać. My jesteśmy po to, żeby Ci pomóc w zakresie podpisu elektronicznego. Wystarczy, że zadzwonisz do nas pod numer dostępny pod opisem tego materiału wideo lub wejdziesz na naszą stronę internetową w zakładkę Pomoc techniczna. A jeśli zastanawiasz się, gdzie jeszcze możesz wykorzystać swój podpis elektroniczny, to pobierz bezpłatnie naszego e-booka. Link do pobrania znajdziesz również pod filmem. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym Luźnym Piątku.